Karolina Musiał, zapraszam.
Na matę numer sześć zapraszamy Open kobiety. Weronika Pieniaszek oraz Agnieszka Winkiewicz.
Wchodzisz na niego, Marcel, wchodź!
Weronika Pieniaszek, Agnieszka Winkiewicz, mata numer sześć.
Zrzucaj! Do gardy, do gardy! Pracuj na kolanach, pracuj na kolanach! Dobrze! Wyłapuj go!
Karolina Musiał proszona na podium.
Zrzucaj go! Do sweepa, albo wciągaj go, tak, wciągaj go! Dobrze, pracuj, pracuj nad tym! Pracuj, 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 pracuj! Mocno! Wykręcaj się, wykręcaj! Jest! Brawo!
Na matę numer trzy proszony jest Dominik Migaj oraz